Okej, Izrael 2023. To jest śmieszna sytuacja, bo rzadko mi się zdarza tak, żebym nie słyszała wszystkich piosenek od razu, a teraz jestem tak zajęta aplikowaniem o pracę i próbą przeżycia w dorosłym świecie, że jeszcze nie słyszałam tej piosenki. Także let's go. Nie wiem, jak powiedzieć let's go po hebrajsku, aczkolwiek bardzo bym chciała, bo bardzo mi się podoba ten język.
No, zaczyna się bardzo pompatycznie. I przechodzimy bardzo szybko do typowego dla Noi stylu. Czyli początek bardzo spokojny, wyważony, rytmiczny.
Ona jest jakby taka wyciszona w głosie, tak jakby ktoś ją tam, nie wiem, sztucznie przyciszali jej głos. Tak jakby była za kurtyną, tudzież za źle działającymi słuchawkami.
W ogóle super jest ten teledysk, że ona się wije po suficie w restauracji.
Bardzo popowe. Takie z potencjałem, takie przejścia są w tej piosence rytmiczne, muzyczne, które pozwalają na ciekawą choreografię, tudzież jakby taki fajny... O, to jest fajne, fenomenal, coś tam, fenomenal.
I jest ten moment, kiedy jest takie spowolnienie, że cała akcja zbija się na niej, na jej wokalu, które na żywo jest świetne, więc tutaj jestem absolutnie spokojny o to.
Ona nie jest taką piosenką, którą sobie puszczę w słuchawkach, bo mi się tak spodobała i super, ale ma dwie zalety. Jak poleci w radio, to sztos, to jest tak, jedzie się miło tą taksówką, gdzie to leci, a dwa, na eurowizyjnej scenie te takie, przez to jak to jest zrobione muzycznie, takie wstawki, takie nierówności. Czy to jest odpowiednie słowo muzyczne? Nierówności? Nie.
Ten moment rapowany, bardzo fajnie. W ogóle jestem fanem tego zestawienia Noi w stroju takim niezbyt pasującym do filharmonii i z tyłu orkiestra symfoniczna do góry nogami, grająca. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda.
Ile trzeba trenować na siłce, żeby mieć taki brzuch? Nie no, wiem, że geny, ale...
No jakby... <laughs>
Ogólnie tak, w teledysku mamy dużo takich ujęć góra-dół i przejść i tego, że to się obraca i że jest do góry nogami. I jestem mega, mega ciekawa, czy to zastosuję również na scenie. Uważam, że to by było super, gdyby ten obraz w TV też się tak przewracał, jakby tak rotował i w ogóle, żebyśmy widzieli część do góry nogami. Myślę, że to byłby super zabieg.
I czuć już Bliski Wschód.
To jest mega. Bardzo się cieszę, że jednak z każdym kolejnym rokiem jest ten akcent hebrajskojęzyczny. W ogóle bardzo chcę usłyszeć w końcu piosenkę w pełni po hebrajsku.
Ona jest centaurem. Tak jak w Harrym Potterze były, nie?
No i końcówka mega. Fantastycznie. Jakby z jednej strony rozumiem komentarze niektórych, które mówią, że Noa w tej piosence ma w sumie 4 utwory, tylko że to bardzo dobrze pasuje wszystko do siebie, to wszystko gra. I z drugiej strony jednak to jest bardzo typowy styl dla Noi. Nie jest jej najlepsza piosenka, ale jest ona bardzo dobra i liczę, że Izrael będzie bardzo, bardzo, bardzo wysoko w tym roku.
Podoba mi się, w sensie to nie wygra Eurowizji i to jest takie troszkę bezpieczne. Wydaje mi się, że to jest trochę zaprezentowanie swojego rynku muzycznego. Ładna osoba, taka kontaktowa, która fajnie jakby może zaprezentować ten kraj, pokazać, bo podobno ona jest bardzo popularna w Izraelu, także spoko. Finał będzie, świata to nie zawojuje, ale myślę, że może się zapisać na karcie eurowizyjnej historii właśnie tym, jeżeli ta kamera będzie tak skakać upside down, do góry nogami i myślę, że to byłoby super. Myślę, że liczę na dużo tańca i w ogóle jakieś super zabiegi kamerami i to może być, że tak powiem, bardzo długi opis tego, co ona tam będzie robić. Myślę, że ze śpiewem nie powinno być problemu i myślę, że też nie będziemy się na tym skupiać. Także spoko, jakby mi się podoba, 7 na 10 i tak.